Witajcie kochani na Tarot Esme Świadomy Rozwój. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych strzelców na kwiecień 2025 roku. Dla Was przygotowałam talię Druidcraft Tarot. Będzie karta przeznaczenia i z talii Gwiazdy The Star Tarot będę ciągnęła dla Was dar kwietnia. Kochani, w opisie znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych. Jeśli ktoś potrzebuje, zapraszam serdecznie. Zapraszam, zajrzyjcie też na moją stronę internetową www.tarotesme.pl. Tam znajdziecie całą moją ofertę wraz z aktualnymi cenami. No i można pisać do mnie na esmekontakt@gmail.com. Zapraszam. Okej. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Co dla naszych kochanych strzelców? Jakie energie, jakie potencjały dla Was na kwiecień 2025 roku? Co dla strzelców? Strzelce, kwiecień 2025 roku. Główna energia, rycerz denarów. W przeszłości mamy szóstkę denarów. W przyszłości dwójkę buław. Pomagać Wam będzie as denarów. Przeszkadzać trochę może 8 kielichów. Rezultat albo rada, rycerz mieczy. Dosyć taki, powiem Wam, ciekawy. Jeszcze macie pazia denarowego z przełożenia. Bardzo ciekawy miesiąc się zapowiada. Zobaczmy, jaką macie kartę przeznaczenia. Co dla strzelców? Co dla strzelców?
Przestrzeń Cię wspiera. Bardzo dobra informacja, bo też oznacza, że to, na co się w tym miesiącu właśnie zdecydujesz, będzie miało tak zwane wsparcie z góry i takie prowadzenie i ochronę. Więc dobrze o tym wiedzieć, kochani. I też to oznacza, że wszystko będzie zgodne z takim, no można powiedzieć, przeznaczeniem wszechświata i tak dalej. Wszystko będzie zgodne z tym, nie tylko z tym, co ty masz zamiar zrobić i tak dalej, ale też z takim połączeniem tego wszystkiego, co się dzieje w twoim życiu, też z całą resztą, więc bardzo, bardzo fajnie. No i to wsparcie, bardzo dobra energia. Zobaczmy jeszcze, co będzie darem kwietnia dla Was. Dar kwietnia. Co będzie darem kwietnia dla strzelców? Dar kwietnia dla strzelców. Co jest tym darem? Dwójka kielichów, proszę bardzo. Okej. No dobrze, wszystkie karty mamy już wyłożone, możemy zaczynać. I przede wszystkim tutaj główną kartą w czytaniu jest, mamy pazia rycerza denarów. Rycerz denarów zazwyczaj mówi: śpiesz się powoli i też działaj na spokojnie. Dobrze, też wskazane w tym miesiącu będzie dla Was zaplanowanie sobie różnych rzeczy. Zrobienie jakiegoś takiego, wiecie, z kierunkiem, jakiegoś takiego zapisu nawet, no, nawet i właśnie zapisanie sobie w jakichś notatkach, co mam do zrobienia, w której części miesiąca danego, z czym, na co sobie wyznaczę czas, prawda? Więc to może być, myślę, taka bardzo konkretna dla Was informacja, kochane strzelce. Wiem, że nie wszystkim strzelcom się to może podobać, bo jednak strzelce ogniste lubią, jak się sprawy dzieją szybko, więc jakoś troszeczkę możecie mieć problem z cierpliwością w tym miesiącu, ale bardzo ważne będzie to, jeśli będziecie brać pod uwagę zwłaszcza jakieś nowe możliwości, nowe sytuacje, jakieś nowe opcje, będziecie coś rozpoczynać w tym miesiącu, to bierzcie pod uwagę, że wszystko musi być właśnie takie przygotowane na tip-top. Bardzo starannie, bardzo konkretnie, tak żebyście się naprawdę dobrze z tym czuły. Tutaj u Was tak może być, bo w karcie przyszłości macie dwójkę buław, a jest to karta właśnie nowych możliwości, nowych opcji. I myślę, że też mogą pojawić się jakieś dodatkowe rzeczy, które nad którymi po prostu trzeba się będzie zastanowić, żeby je dobrze przygotować przed tak zwanym uszyciem, prawda? Więc to planowanie, oprócz tego, że mamy tego rycerza, to dwójka buław też właśnie mówi o tym planowaniu, o na przykład pracy też z intencjami. To też tutaj w tym miesiącu może być dla Was bardzo ważne, żeby popracować właśnie czy z jakąś afirmacją, czy z intencją. Dlatego też wykorzystać ten czas, że będzie można to robić. W karcie przeszłości mamy szóstkę denarów, więc widać, że w ostatnim czasie strzelce no, wyrównały swoją energię. Takie mam tutaj wrażenie, że jakaś energia została wyrównana i też odnoszę takie wrażenie, że właśnie ta przestrzeń, to życie Was wspierało, prawda? Że może i nie trzeba było może zbyt wiele robić, ale jakieś wsparcie w tym wszystkim było, być może od innych osób, więc też bym to tak widziała. Z tym, że idzie ten nowy początek jakiś u Was, to pokazuje tutaj też as denarów. Więc te strzelce, które właśnie bardzo starannie sobie to wszystko zaplanują, które będą działać właśnie krok po kroku, które wstrzymają tego konia, prawda, niecierpliwości, to po pierwsze przyjdzie do Was nagroda za to, czyli zostaniecie przez życie tak jakby nagrodzeni za odpowiednie działanie, ale też as denarów pozwala rozpocząć właśnie coś nowego. Dla niektórych może to być obranie też nowego miejsca nawet. Też może być jakaś opcja, możliwość na przykład pójścia do nowej pracy lub zmiana miejsca zamieszkania. Też w tym kierunku to może pójść. Ale as denarów przede wszystkim jest taką energią, która bardzo dobrze wróży na przyszłość. Dodatkowo jest to, mówi się o tej karcie, że to jest dar losu, że to jest taka nagroda za dobre wcześniejsze zachowanie, przygotowanie i tak dalej. I myślę, że ta karta też właśnie wskazuje na to wsparcie od przestrzeni, od wszechświata, prawda? Że tutaj będziecie gdzieś prowadzeni i warto będzie też, tutaj też jest ważna informacja, że warto będzie w tym miesiącu właśnie wchodzić w te rzeczy, które są nowe, spróbować. To, co wszystko dla Was jest dobre, prawda? To, co czujecie, że to jest korzystne naprawdę, to warto spróbować, warto w te nowe rzeczy wchodzić. No i teraz tak, co Wam może przeszkadzać? Macie tutaj, kochani, macie ósemkę kielichów i ona tutaj jest tak jakby w negatywie. Ósemka kielichów w negatywie Czasami nie pomaga nam właśnie ruszyć do przodu. Czasami, bo w pozytywie, no to właśnie idziemy do przodu, zostawiamy za sobą inne rzeczy, idziemy do przodu, a w negatywie czasami właśnie tak się dzieje, że jeśli nie przygotujemy się tutaj odpowiednio, to możemy utkwić w przeszłości, utkwić w tym, w jakiejś obecnej sytuacji. I też ósemka kielichów w negatywie bardzo często mówi o takich drogach na skróty. Mówi też o takich zachowaniach ucieczkowych, że mam coś do zrobienia, a na przykład siedzę i powiedzmy, nie wiem, no, układam książki albo coś tam, no, albo maluję paznokcie, albo coś. Wiecie, to są takie typowe działania eskapistyczne. Zamiast robić coś konkretnego, to gdzieś tam właśnie uciekamy w jakieś mniej potrzebne rzeczy. Więc na to trzeba uważać. Jak zauważycie u siebie taką sytuację, że nie robicie już tych nowych kroków w nowym kierunku, prawda? I nie działacie według jakiegoś planu ustalonego, tylko opóźniacie to wszystko, to wtedy trzeba będzie zareagować, uświadomić sobie, że to, co do was przychodzi, jest ważne i jest cenne i z tego może wyniknąć jeszcze więcej cennych rzeczy, to wtedy właśnie ruszycie do przodu. I mam takie wrażenie, że ruszycie, bo przede wszystkim ta dwójka buław też już pozwoli gdzieś tym inspiracjom gdzieś wypchnąć energię do przodu, a rezultat rada mamy rycerza mieczy, więc w pewnym momencie trzeba będzie powiedzieć sobie, no trzeba ruszyć, trzeba ruszyć 4 litery i po prostu zacząć działać. Więc myślę, że dla niektórych może to być po prostu też nawet jakiś wyjazd. Pozwolenie sobie na zrobienie takiego, kochani, takiego cięcia, takiego właśnie podjęcia jakiejś takiej decyzji, która pozwoli wam zrobić takie przełamanie właśnie. I też uświadomienia sobie, czego tak naprawdę, co jest naprawdę dla mnie takie ważne, za czym chcę podążać, prawda? Więc myślę, że może w pewnym momencie konieczne będzie takie konkretne, zdecydowane działanie. I ruszycie właśnie z tej energii na początku, która jest, bo mamy tutaj jeszcze księżniczkę denarów, czyli pazia denarów mamy z przełożenia, więc może to być jakiś pomysł, może to być jakiś dla kogoś pomysł na biznes, albo może pomysł na coś w domu do zrobienia, prawda, bo to też może tak być. Tutaj to jest czytanie ogólne, więc tutaj różne rzeczy mogą się pojawić. I czasami, kochani, tak jest, że zastanawiamy się, a może to, a może tamto.
A może tak zrobić, a może ktoś mi pomoże, albo coś. No tutaj pomóc Wam tutaj rzeczywiście to wsparcie będzie, ale powiem Wam tak, jeśli Wy się zdecydujecie na działanie, to wtedy to wsparcie po prostu przyjdzie. Nagle się okaże, że jedna osoba Wam pomoże, druga osoba Wam pomoże. To wsparcie mieć będziecie. Ważne tylko, żeby nie blokować tego działania, więc tu ruszycie. Już myślę, że ten czas około maja to już może być bardzo intensywny i naprawdę wiele rzeczy może się u Was dziać. Co jest tutaj darem kwietnia? No, mamy dwójkę kielichów, więc dla tych strzelców, które są samotne, może być poznanie kogoś właśnie do nowego związku. Może to być też poznanie przyjaciela, bo nie zawsze tutaj musi chodzić od razu o związki romantyczne, ale może być też ktoś, z kim będzie można właśnie tak dyskretnie porozmawiać, tak w cztery oczy. Więc to też może być takie przyjacielstwo, koleżeństwo. Niekoniecznie tutaj musi być damsko-męskie lub jak ktoś inny wybiera inaczej, prawda? Ale po prostu też w tej sferze takiej przyjacielsko-koleżeńskiej, na zasadzie właśnie takiego zaufania, też może być poznanie kogoś takiego. A dla osób, które są już w związkach, to właśnie może być to czas, w którym dane działanie może zbliżyć do siebie dwie osoby. Więc w sumie w tej pierwszej kolejności też tak może być, że ja przy jakimś właśnie projektowaniu czegoś, stwarzaniu jakiejś sytuacji i tak dalej, może być przy okazji poznana jakaś osoba, bo mamy też dwójkę buław, to też jest dwa, prawda? To też jest partnerstwo, więc może tak być, że przy okazji różnych innych rzeczy możecie poznać kogoś i właśnie albo się zaprzyjaźnić, albo właśnie może być taka skłonność romantyczna w stosunku do danej osoby. Więc czy tak, czy siak, wygląda na to, że te wasze działania w tym miesiącu przyniosą dużo dobrych rzeczy. Może też po prostu się okazać, kto jest prawdziwym przyjacielem w tym wszystkim, kto z wami właśnie tu będzie działać, prawda? Też to w tym kierunku, kochani, może iść. Więc, bo bardzo często też dwójka buław mówi o takim partnerstwie w działaniu. Taka grupa robocza na przykład, prawda, że a, to ja ci pomogę, to zróbmy to, to coś tam i to jest takie właśnie bardzo, bardzo fajne. Więc a z takich rzeczy może przerodzić się to później w coś takiego bardziej już od serca, w coś takiego, czy przyjaźń, czy miłość właśnie, czy zakochanie się. Więc bardzo ciekawie tutaj to się dla Was zapowiada. No, ja mam nadzieję, kochane strzelce, że ten miesiąc da Wam dużo satysfakcji i przyjemności. Mówię tu o satysfakcji, dlatego że jak dobrze to wszystko zaplanujecie i będziecie pilnować tego planu, bo też to jest ważne, żeby nie wyłamywać się z tego planu, żeby nie próbować coś robić na skróty, żeby nie kombinować za dużo tutaj, tylko korzystać z tego, co już jest wypracowane i kolejne rzeczy do tego dokładać, ale idąc już według jakiegoś przepisu swojego, prawda? Czy to będzie przepis na zdrowie, czy to będzie przepis na miłość, prawda? <laughs> Czy to będzie przepis na jakąś przestrzeń życiową, też to może w tym kierunku iść. To ważne, żebyście wszystko sobie na początku dobrze wypracowały, a jak poczujecie tę energię, to myślę, że naprawdę bardzo przyspieszycie. Póki co układajcie, tkajcie tę kanwę, na której później będziecie układać te wszystkie piękne rzeczy. Wszystkiego dobrego, kochane strzelce, niech to będzie dla Was wspaniały miesiąc. Pa!